Mądrość Ojca Pio.
dwudziestego drugiego kwietnia. Nigdy Pan nie jest bardziej z nas zadowolony niż w takich właśnie chwilach, kiedy naprawdę wydaje nam się, że wszystko skończone i że Pan zostawił nas na dobre, bo zmęczyło Go cierpliwe obchodzenie się z nami. Zawsze tam jest blisko nas, lub raczej w nas, niewidocznie udzielając nam zachęty do wytrwania w nauce. Nie martw się zatem, gdyż Pan będzie walczył o ciebie i nigdy się od ciebie nie odsunie.